To musiało się kiedyś stać. To ten moment musiał nadejść w historii tego kanału i nie dało się go kompletnie uniknąć. Wielka, niepodległa, nieśmiertelna, najwspanialsza, jedyna, król Europy, pogańska Polska. Od razu na samym początku informacja. Nie wiem, czy z tego scenariusza będzie jeden odcinek, ponieważ może z tego wyjść miniseria, nie wiem, dwa, trzy odcinki, zobaczymy. Trochę się napociłem, żeby wymyślić, jak to ogarnąć, żeby się wyzwolić od Pepików, nie być w wojnie jednocześnie z Pepikiem i z Austrią. Bo jeżeli się wyzwalamy i nawet na pożyczkach robimy War of Independence, to do wojny dołącza Austria. Ale możemy to zrobić inaczej. Wystarczy obniżyć ekonomię i po prostu czekać. I to wystarczy w zupełności. Słuchajcie, będziemy mieli wojenkę domową, no i niestety Łokietka już z nami nie będzie, a może to i lepiej, cholera wie. I już się zaczyna. Jak podbijamy discontent, to ludzie się denerwują u nas w kraju, prawda? Musimy dojść tutaj do stu procent, żeby nam wybuchła wojna domowa, którą zamierzam wygrać. Korupcją, okej, super. I ja tutaj kompletnie nic nie robię, mam jedną dywizję już zwerbowaną i tu się zaczyna. Łokietek się przewraca, okej, nie mamy erów, więc od razu polecam znaleźć żonę jak najszybciej. No i mamy tą jedną dywizję zwerbowaną, więc robimy tak. Czekamy, niech ona trochę organizacji sobie zbierze. Artur Arendt, dzięki za wsparcie kanału, koleżko. <laughs> Tutaj rządzi Jo- Jorge piąty i on jest marionetką Bohemii, lecz Bohemia nie zostanie wezwana do tego konfliktu i bardzo dobrze. Okej, jesteśmy już w Kielcach, później Katowice będą po Krakowie. Economic Change, ktoś nam ucieka, mamy to i teraz Radom, przyjacielu. <laughs> Poland kapitulieren. E, mamy pięć tysięcy broni, możemy sobie zrekrutować kolejne dwie dywizje i teraz płacimy za wszystko. Pyk, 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 pyk. Aktualnie nie robimy żadnego celu. Mamy sześćdziesiąt dukatów na plus. No i zobaczcie, jesteśmy wyzwoleni na Polsce, prawda? Wyzwoliliśmy się spod czeskiej okupacji. Niestety w H R nie mogę uderzyć, bo wszyscy są gwarantowani przez Austrię. Awardering... Uuu, Awardering Feudal Lord, czyli Leopard trzeci został naszym generałem. Leopold, Leopard, Boże. Ja w ogóle teraz rozkminiłem, że tutaj w oknie badań jest coś takiego jak, zobaczcie, Money plus dwadzieścia i Money plus pięćdziesiąt, czyli Money plus siedemdziesiąt procent. Pierw uzasadnię cel na tych chłopów, czyli na Podlasie, musimy je jak najszybciej zająć, super. I, i zarabiamy jeden dukat dziennie, więc nie jest aż tak źle. I jak najszybciej musimy szukać sobie żony. To, to, to nawet nie jest śmieszne, ja potrzebuję żony, bo muszę mieć erów. Wczoraj właśnie siedzieliśmy na Discordzie dla wspierających i z takim wspierającym jednym rozkminialiśmy, jak się wyzwolić tą Polską i co tu można ciekawego zrobić. I powiem wam tak, można zrobić od cholery ciekawych rzeczy. U nas rządzi Nung piąty. Kurde. I uciekają mi merchanci z Krakowa do Pomeranii. Ja dopiero teraz się skapłem, że tu chodzi o uciekanie. No i powiem tak, pieniędzy będzie tutaj tragicznie mało. Dobra, zrobiliśmy political line. Tu, patrzcie, z Katowic mi uciekli. Gdańsk, Boże, gold. Ach, dobra, to idziemy tą klasą i idziemy w powi- to mi da stabilność, czyli to jest jednak dobre i to mi jeszcze da pieniądze, robimy to. Szykuje nam się, moi drodzy, druga wojenka domowa, bo nie jesteśmy w stanie się utrzymać ekonomicznie. Mamy dziesięć pożyczek i w ogóle, no, discontent of the people, już to mamy, nie? Dobra, akceptujemy, zobaczcie, Nung piąty odchodzi Świetnie. I ja teraz ten zapuszczony kraj dam podbić Polsce Henry'ego Złego, Henry the Angry, więc po prostu będę stał. Dobrze, super, padamy. Teraz bierzemy tę lepszą Polskę. Oczywiście zaczynamy opłacać ekonomię i wszystko. No i mamy, moi drodzy, praktycznie zrobione to, co robiłem. Pójdziemy po Bigger Target, bo tutaj mamy kory i to potrwa tylko dziewięćdziesiąt pięć dni na Galicji Wołyni. Tu mam jeszcze trzy dywizje, które świeżo zostaną dowerbowane, bardzo proszę. Na Polsce potrzeba wygrać jedną wojenkę domową i przegrać drugą. Dopiero ten kraj teraz nadaje się do gry. Coś tam zarabiamy, bo jeszcze wszyscy handlarze nie uciekli. Mamy sto siedemdziesiąt osiem dukatów, zarabiamy dwa dziennie. Cały czas musimy szukać żony, bo R jest tutaj bardzo ważny. Patrzcie, tu mamy cel Steel, który dodaje Gdańskowi dziesięć produkcji stali. Czajcie to? Słuchajcie te, tego. E, Galicja Wołynia ma parę dywizji. Ja muszę to wykorzystać jak najszybciej, wiecie? Jeżeli uda mi się okrążyć te dywizje, to będzie naprawdę wspaniale. Ty ich zablokujesz specjalnie. Super. I teraz ty atakujesz też tu. Powinno wam się udać bez problemu. Dobra, tutaj zobaczcie, okrążeni. Tu trzy dywizje atakują, tu dwie dywizje atakują. Okej, jesteśmy w Lwowie. Super. I gdzie będą mieli stolicę? Pewnie w Równie. Dobra, wiedziałem. Wyleć na Stanisławów. No i staramy się ich po prostu przepchać, żebyśmy my szybciej zdobyli tereny niż oni. I to jest główny cel tej kampanii. One of the classes in your nation is so disufficient with your rule that it's ready to take action. It's too late to change anything. It's time to take your arms. God damn, Danzig. No i zobacz, biorę to. Jak najszybciej, byczki, lecicie tu. Muszę tylko wejść na Lublin, nie? Bo ja nie mam tych state'ów. National. Boże, co jest? Czemu Gdańsk jest tu, a Danzig mi w Warszawie wyciąg... Boże, kochany, co jest? Ekonomiczne zmiany, wspaniale, szkoda, że nie u nas. Ci skapitulowali w Warszawie. Jest, dobrze, o mój Boże, o Boże. Nareszcie mamy Galicję Wołynię, teraz korowanko i szukamy następnego celu. Jedziemy na free trade, prawda? Zobaczę, ile będę zarabiał teraz. Też dwa. Zadłużam się, biorę wszystkie pożyczki, jakie to jest tylko po prostu możliwe i muszę podbijać administrative limit. Na pożyczkach zarabiam jeden duka, robię cel Victory of the People, który da mi kasę. Aktualnie sobie siedzę i stoję i nie robimy żadnego celu. Wszyscy ode mnie uciekają. Płaciliśmy jedną pożyczkę, skorowaliśmy teren, nie robimy celi, żeby zarabiać po dwa dukaty. Płacimy powoli pożyczki, no i powoli staram się podbijać ten administrative level do góry. Mamy piętnaście na dziesięć i zauważyłem, że jeżeli chciałbym zjeść po morze, to potrzebuję trzech dodatkowych state'ów. Zobaczcie, jaki Gdańsk jest bogaty. dwadzieścia dwa złota. To już dwadzieścia dziewięć. E, przyjacielu mój kochany, Gdańsk, musisz wrócić do macierzy. Cel na Gdańsk jest od cholery, nie? To mogę to anulować. Ja mam tutaj foreign aggression, czyli mogę zrobić cel na Gdańsk. Zobacz, mogę zrobić jedenaście dywizji bez, bez żadnego problemu. No i deklaruję już oczywiście na Gdańsk. W sumie nawet nie wiem, czy tę dywizję będę musiał wystawiać na ten Gdańsk, więc zobaczymy. Okay. Nie, powinno być chyba, chyba raczej luz. Dobra, Gdańsk za dużo nie ma, więc usunę to wojsko. Nie będę go rekrutował. Ja nie dopłynę na Gotlandię, jeżeli mam z nimi wara. Nie mam z nimi wara, no to świetnie. Economic changes. Znowu ktoś ucieka z mojego państwa, nie? To jest coś wspaniałego wręcz. Wchodźcie na Gdańsk. Okej, świetnie. Cyk. Dzień dobry. Gdańsk jest mój. Gdańsk mi znowu wybuchł i znowu skapitulował. Ja sobie tutaj ustawię wojsko na wszelki wypadek, yy, gdyby ten Gdańsk mi chciał jeszcze wybuchać. O, dzień dobry. Znowu z Gdańska mi zaczynają wszyscy uciekać.
Weź mi rób cel na Marienburg. Te dywizje pojawią się na granicy dopiero w momencie, gdy będziemy mieli cel, co nie? To jest ich marionetka. Mi podbicie Teutonu da dużo, bo zobaczcie, już mi uciekają z Gdańska, już mi uciekają surowce, przenoszą mi się, bo mamy małe edi. Tragedia jakaś. Rewolta klas. Poznań nam się wyzwolił, tego co widzę, ale Gniezno jest puste. Jeżeli chodzi o klasy, to ja nie mam zbytnio co tutaj zrobić. Mogę jedynie Nobelsów polepszyć. Religious Path. Idziemy teraz, moi drodzy, w, po w poganizm, tak jak obiecałem. Gniezno należy już z powrotem do nas. Dzień dobry. Robiłem na nich cel, już nie mam na nich celu, bo u nich wybuchnęła jakaś klasa. Czy co tu się dzieje w ogóle? Boże, muszę robić jeszcze raz cel, czajcie to? Bo u nich jakiś bunt klasowy wybuchł. Boże kochany. Jak w przedszkolu normalnie. Lol, w Kielcach mi się polepszyły pieniądze, tak? Dobra, super. Nareszcie zarabiamy jakieś dukaty, powoli. No i moi drodzy, zrobiliśmy Pagan Roots, robimy teraz Slavic Paganizm. Świetnie, dostaliśmy dukaciki z celu, więc boom, Administrative Level szesnaście szesnaście. Mamy to, byczki. Slavic Paganizm, udało się. Mamy to, jesteśmy Słowianami prawdziwymi. Zróbmy ten cel, bo da nam kasę, oczywiście logiczne. <laughs> Dopiero teraz zauważyłem, czemu jesteśmy nomadami, bo <laughs> nie zauważyłem tego nawet. Dobra, byczki, czas to zrobić i czas się modlić o nasze y, niepokalane zwycięstwo w tym konflikcie. Aktualnie stoimy. Widzę, że jedna flanka nie wytrzymuje tylko. Nie, dobrze jest, dobra. To has called Free Army, dobra. Oni, oni w ogóle mają jakiś sojusz z Free Army. Free Army to jest ich wasal, co ciekawe. Aha, my mamy wojnę z Free Armią, ale nie mamy wojny z Livonianem, okej. Mi to nawet jakoś tam pasuje. Wejdź na północ, wejdź na pół... W sumie to my ich możemy nawet szarżować, tak z tego co mi się wydaje. Czy Livonian dołączył? Już dołączył Livonian, kurde. Bo oni skapitulowali, żeby mógł mieć konferencję pokojową. Wow, ty! I Free Rebel Army mi skapitulowało, co jest? Dobra, jestem pazerny. I Livonian na marionetę? Ekonomia. O mój Boże, mam trzysta dukatów. Boże, nie stać mnie na skorowanie Marienburga. No wiedziałem. Oni mi wypowiedzieli wojnę, ale jakoś... Aha, w Memelu, dobra. Eee, nie mogę wybudować Knara ani tego. Budujemy trading shipy, nie wiem, w sensie, nie wiem jak mam wybudować okręt, gdy nie mam... Boże, ty masz okręty, Livonian. Mamy state'y na równo, więc to jest koniec podbojów. Wreszcie dostałem pozytywny event od początku tej gry. Dziękuję. Wystarczyło, że przypłynąłem do swoich sojuszników, a ci i, i teraz rozbijamy tych rebeliantów. Oj, nareszcie. Byczki, wrzucamy teraz Increase Gains, Money plus, plus sto dwadzieścia pięć procent, czyli zarabiamy prawie pięć dukatów, no i to jest przewspaniałe. To jest najzabawniejsze, że oni mi się wszyscy powyzwalali, ci Liwoniany, i prawdopodobnie jak ich podbiję teraz, będę miał konferencję pokojową, koleżko, i prawdopodobnie stracę marionetkę wtedy. Ej! Czekaj, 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 take all state. No i ja mam dalej marionetkę, tylko ona istnieje w tej prowincji tylko. I ona ma wojnę w ogóle z... Jezus Maria! Ona ma wojnę... Jas! W co ty mnie wplątujesz, marionetko? Boże kochany! Dostanę w Gdańsku i w Kurzemę produkcję. Boże, nareszcie! I jeszcze w Kurzemę. Wszyscy do nas przychodzą. U nas jest takie prosperity teraz w kraju. Panowie, to musi być przepiękna sprawa. Przychodźcie, przychodźcie. Czym więcej was tu jest, tym więcej pieniędzy zarabiam, tym jestem szczęśliwszy, prawda? Dobrze. Pierwsze galery powstają. Boże, jestem taki dumny. Polska flota wreszcie nabierze skrzydeł. Dobra, nareszcie zarabiam tyle, że mogę wyjść, moi drodzy, na one loan, czyli na jedną pożyczkę. Pyk. Dobra, byczki, mogę spłacić ostatnią pożyczkę, ale nie chcę tego robić. Nabijam e, state'y.
Bo aktualnie zaraz wciągnę Rygę. Dzień dobry, Rygo, witam cię bardzo gorąco, wracasz do swoich macierzy. Ty, czyli ci na wyspie nie przyjęli, okej. Zaatakujemy teraz armią tylko stąd, okej. Goście nie mają kompletnie reinforcementa, więc jesteście moi, Rygo. Jeszcze przed konferencją mam kasę, więc zwiększam cyk. dwadzieścia trzy na dwadzieścia trzy, wspaniale. Ryga kapituluje, okej. The country agreed to the terms of peace treaty. Teraz musiałbym e, ze Sieną podpisać pokój, bo Ryga mi dołączyła do czegoś. Ja chcę po prostu White Peace'a z tobą, Siena, wiesz? Country agrees to the peace treaty. Ja nie wiem, nie rozumiem tego, no. Siena się zgodziła i jednocześnie mamy wojnę, więc okej, czyli ci też na White Peace'a pójdą. Okej, nie mamy już żadnych wojenek. Wy z White Peace'owaliśmy, no bo nie było sensu walczyć. Świetnie. Pieniążki rosną, spłacamy ostatnią pożyczkę, no loans, moi drodzy. Witam w klubie. osiemdziesiąt złota w Rydze. Jak ja to zboostuję, Economic Change Kraków, witam bardzo serdecznie. Ho, witam bardzo serdecznie. Dobra, zarabiamy kasiorę. Słuchajcie, i teraz ode mnie to wymaga czegoś takiego, żeby po prostu siedzieć, zbierać pieniądze i kompletnie nic nie robić. Tutaj ten epizod zakończymy. Kolejny będzie niedługo. Jak wbijecie dużo łapek w górę, kontynuujemy tę miniserię, bo będę wiedział, że chcecie to oglądać i tak dalej. Tak czy inaczej, możecie mi w komentarzach napisać, co robimy następnego tą Polską. Czy idziemy jakby na wschód, czy idziemy na zachód, czy idziemy na wschodzie jednoczyć, kurde, tereny Rosji pod swoim panowaniem, czy idziemy na zachód i będziemy wbijać się w H R, czy idziemy na południe i będziemy starali się pokonać Bizancjum. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Ja byłem Kałach, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej i do następnego epizodu. Elo! Jeżeli odcinek Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeżeli nie subskrybujesz, to może warto to zrobić teraz. W tym momencie wyświetlają Ci się proponowane filmy, wybierz coś dla siebie.